Tak, nareszcie przyszła ta chwila. Papa w dwóch pomieszczeniach jest gotowa, więc rozkładam sobie, od, zaczynając od tego pomieszczenia, styropian. Mam tutaj naszykowane mniej więcej tyle, ile powinno wystarczyć na to pomieszczenie. Tutaj docelowo ma być piętnaście centymetrów styropianu, więc jadę to w dwóch warstwach, pięć, a na górze dziesięć. Tak na razie sobie może wstępnie porozkładam, żeby wam pokazać, jak to będzie się działo. A mianowicie tak. W tą stronę układam sobie te piątki. Oczywiście yy, piankę, mam piankę w kleju, znaczy się klej w piance odwrotnie. Będę sobie to nie jakoś tam super dokładnie, ale yy, jakoś to będę sobie to tutaj chciał przykleić, żeby to po prostu mi potem nie pływało, tak jakoś nie goniło. Yy, narożniki wiadomo tak samo, więc każdą płytę przed przyłożeniem przykleję sobie klejem tu, przykleję klejem tu i jakiś tam krzyżyk czy coś tam skleju, czy obwolutkę sobie zrobię yy, z pianki, czy może nawet nie, bo to nie musi być aż tak mocno. I będę sobie to przykładać, żeby te łączenia, wszystkie szczeliny mi pokryło, bo nieraz wyjdzie tak, że tu brzegiem też widać większe, mniejsze i tak dalej. To jest warstwa z piątką. Jak będę układał tą dziesiątkę, to tam już później do brzegów będę musiał dokładać troszeczkę już tej taśmy dylatacyjnej, ale to za chwilę. Czy tam może w trakcie zobaczycie. Już mam przygotowane dziesiątki, od których będę zaczynać. Zaraz powiem dlaczego. One pójdą sobie w ten sposób. Chodzi o to, żeby nawet jak będę układał je prostopadle, to długości się będą w pewnym momencie schodziły. Musi być to przesunięte w każdą stronę tak, żeby nigdzie jedna, żadne łączenie nie zeszło się z, z warstwą niżej, tam z łączeniem na niższym poziomie. Dziesiątki nie mam otwarte, nie wiem, ja całe... Dobra, pokażę na piątce. Całe pudło, całą paczkę jedną z... pociąłem sobie na paski. No a dziesiątki pełne płyty pójdą wtedy tak, nie?
Powiedzmy, o, w ten sposób, nie? I wtedy nigdzie, tu mi sięga do połowy, tu też jest w połowie, następna cała płyta przyjdzie tutaj, więc yy, nie ma obawy, że gdzieś to łączenie się zejdzie. Piątką jadę do końca, nie układam sobie tego na razie na sucho, dlatego że boję, bo myślałem tak, że najpierw sobie rozłożę na sucho i dotnę sobie tą końcówkę i potem będę sobie kleił. Ale może być tak, że na tej piance y, minimalnie się tam coś rozszerzy względem tego, co wcześniej przygotowałem i już mi tam będzie brakować, znaczy, że będzie za ciasno i znowu będę docinał. Poprzyklejam sobie całą warstwę, jeden rząd, yy, no i dojdę do końca, zmierzę i wtedy przykle-, przykleję. No i tak, całe pomieszczenie. Myślę, że to będzie całkiem przyjemna praca. Tu jest piwnica, tu się nie będę martwić poziomem wylewki, ogrzewania tutaj podłogowego nie będzie, jak i żadnego innego, yy, więc nie będę się martwić jakimiś takimi uskokami, jak wyjdą. sześć centymetrów wylewki, czy tam gdzieś będzie pięć i pół, sześć, czy jak to tam wyjdzie, yy, nie ma żadnego problemu. Tu nie jest jakoś krzywo, żeby yy, wyszły straszne różnice w grubościach tej wylewki ostatecznej. Nie będę tutaj nic szlifować, nic się przejmować. Na to pójdzie folia, to tylko dylatacja w boku, z boku, żeby wystawała powyżej. I tyle. Zresztą zobaczycie to za chwilę. Na górze już będzie co innego, tam będzie trzeba na picuś, glancuś, ale tak jak będą wylewki na górze, to jeszcze jest trochę czasu do tego tematu. Dobra, no to tak sobie to za chwilę zacznę rozkładać, zaraz zobaczycie, jak to przyklejam. Teraz tak, ten jest tu, to trzeba jeszcze tą stronę pomazać. O, tu jest bok, tylko jeszcze dorobię.
Dobrze. No i dobra. No i teraz się to fajnie mija wszystko, nie? To tu, tu chodzi. E, sześć ma być wylewki. dziewięć pianki wystaje. A kurde. Przykleiłem się. No i po chwili wygląda to tak. Jadę od razu dwie warstwy. Tylko pora na jakieś, powiedzmy, Weryfikację. Weryfikację metody tutaj, bo ja sobie tutaj piankuję czy kleję od spodu, to wiadomo, ale też miejsca styków pomiędzy płytami, bo jak rozkładałem, to one nie były takie idealnie przylegające, i od ściany. Ale już pomału widzę, że mi się kończy pianka, jedna puszka, a jest zrobione na razie tyle. Co prawda już tutaj na dwie warstwy, ale mimo wszystko. No i tak się zastanawiam, czy w ogóle warto tą piankę dawać pomiędzy płyty. Tu jest piwnica i tak nie będzie ogrzewane, więc myślę, że na jakieś tam specjalne mostki termiczne się nie muszę przejmować. I chyba tak nie będę robić tak, jak robiłem teraz. Czyli będę kleić tylko do spodu płyty i pomiędzy poziomem, pomiędzy warstwami, nie? Żeby te płyty nie goniły wszystkie, a te pionowe szczeliny chyba będę zostawiać. Ewentualnie jak będzie duża jakaś przy ścianie, to, to też jeszcze to <clears throat> wypełnię. Chociaż nie wiem, czy to ma aż taki sens. Bo ogólnie zależało mi na tym, żeby to nie, nie, nie goniło, nie? Dlatego to sobie to przyklejam. Dobra. Jadę z tym dalej. Jak będzie coś więcej i będę miał coś mądrzejszego jeszcze do powiedzenia, to, to włączę kamerę. Dobra, pierwsze pomieszczenie gotowe. Jeśli tylko przyklejam płytę od spodu do warstwy papy i potem pomiędzy płytami, <laughs> to dużo szybciej idzie, raz, a dwa, że no faktycznie tej pianki też idzie mniej. Myślę, że nie ma żadnego problemu, jak tutaj na górze, na, w piwnicy nieogrzewanej w dodatku nie będą te szczeliny pomiędzy, pomiędzy tymi płytami uzupełnione. Yy, oczywiście na górze, na parterze i na piętrze już tak będzie robione, rzecz oczywista. Natomiast tu w piwnicy yy, myślę, że nie ma to większego znaczenia. Jest zrobione na mijankę, tak żeby żadna spoina się, żadne łączenie pomiędzy płytami się nie zachodziło ze sobą, więc w jakiś sposób tam te mostki powiedzmy są ograniczone, ale takie, jakie tu są mostki, jak tutaj tak jest, yy, będzie najzimniej w całym domu, więc yy, znaczy najzimniej. Tu będzie najbardziej stabilna temperatura tak naprawdę, yy, bo ani nie będzie tu spadało, myślę, poniżej dziesięciu ośmiu stopni, ani też wiele cieplej latem też nie będzie. Wahania roczne temperatur myślę, że to będą w granicach kilku dosłownie stopni, dwóch, trzech. Yy, izolacja z zewnątrz na ścianach piwnicy jest. Yy, tutaj też jest. Także myślę, że, że będzie ok. I to wystarczy.
Pozostały mi jeszcze tutaj pomieszczenia dwa. Oczywiście, jak mówiłem, garaż na końcu. Jutro zabieramy się tutaj za to pomieszczenie. Jakąś tutaj komunikację sobie będę musiał zostawić, więc też nie będę tutaj całego styropianem wykładał, tylko pod schodami. Tutaj do schodów może dojadę ten brzeg, tu sobie to zostawię, ewentualnie tylko tutaj dam jeszcze po tej stronie rurki. No i tamto, tu żeby móc sobie przechodzić. W razie czego jeszcze coś ewentualnie będzie trzeba wynieść, czy, czy tak dalej. I tamto pomieszczenie będę już jechał całkiem, nie będę wychodził na razie tymi drzwiami. I tylko będę tutaj sobie zamykać. Także tak to będzie wyglądać. Zresztą zobaczycie. Dobra. Yy, to pomieszczenie jest zrobione pod schodami tam i tutaj na razie. Tu zostawiam, żeby mieć przejście. Tak jak mówiłem, będziemy jechać najpierw to ostatnie, to ostatnie tam, potem tutaj i będziemy to zamykać sobie tutaj cały tym styropianem i folia potem oczywiście na to. Yy, ale tutaj mamy taką sytuację, że trzeba by wypełnić tutaj te przestrzenie, gdzie są rurki. Specjalnie w tych miejscach nie dawałem jeszcze na gotowo. Tu mam wydrążone pod tamten ten przejście. Yy, w tych miejscach, gdzie będą, gdzie idą rurki, nie przyklejałem na gotowo. O, tak samo tam jest zrobione wszystko. Bokami jest przyklejone, a tutaj zostało. Yy, dlaczego? Będziemy to wypełniać zaraz, yy, powiedzmy, styrobetonem, czyli yy, troszeczkę cementu z wodą wymieszany z tymi kuleczkami ze styropianu. Kuleczki mam <clears throat> powiedzmy z własnej produkcji styropianu różnych odcinków było dużo. E, zwłaszcza zostało mi też tam, jak ocieplałem tą murłatę na górze. Tu mamy worki. To jest akurat jeden z mniejszych worków, jakie mam. Kuleczek potartych po prostu na zwykłej jakiejś tarce. Mam tego sporo. Tutaj teściowi się nudziło, to produkował. No, jest, jest co robić. Tutaj będzie więcej oczywiście tego materiału szło, więc y, myślę, że to zejdzie. Y, zastanawiam się, czy tego nie wypełniać pianką, <coughs> ale tak sobie myślę, no szkoda trochę pianki, bo tych puszek by poszło. Wiadomo, żeby to fajniej, może bardziej dokładnie wypełniło.
No ale pójdzie tego troszeczkę, a styropian mam, zwłaszcza, że, że jest już przygotowane, więc... A jakiś starszy cement też jest, którego już no, nie za bardzo bym wolał używać do, do jakichś odpowiedzialnej, odpowiedzialniejszych zadań, czyli jakiegoś tam powiedzmy murowania, a na to myślę, że super się nada, bo zawsze to tam coś złapie te kuleczki. Także zaraz sobie rozmieszam, też będę to robić pierwszy raz, no ale zobaczę. Troszeczkę wody, troszeczkę tego cementu i tych kuleczek, tak żeby po prostu oblepiły się i powypełniam sobie te y, przestrzenie wokół rurek. No jak w miarę to wyschnie, no to przyklejam tam te płyty, co zostały. Zaraz sobie wezmę jakiś kalfas czy jakieś inne wiadro i no i zabieram się za tą pracę. Dobra, yy, tu nie będzie aż tyle tego wchodziło, bo aż dużo, za dużo miejsca tutaj nie ma. Ale zobaczymy, jak to będzie wychodzić. No jak mówię, mogło być troszeczkę więcej tego cementu, jeśli chodzi na tą ilość styropianu. Ale zaraz zobaczymy, czy trzeba jednak robić więcej, czy, czy da to radę. Chodziło o to, żeby tutaj teraz wszystko nie uciekało, nie gniło, jeśli chodzi o ten, te kulki styropianowe. No ale tak chyba troszkę więcej byłoby yy, łatwiej to tutaj rozprowadzać.
No, tak to mniej więcej będzie wyglądać. Nie jest źle. Oczywiście zanim to przykryję tymi płytami styropianowymi, to trzeba będzie troszeczkę poczekać, aż ta woda odparuje, wyschnie, no bo nie będę tego zamykać. No bo to bardzo nie miałaby gdzie wejść, kisiłoby się to tu wszystko. Eee, cemencik powiedzmy tam w jakiś sposób zwiążę, eee, wyschnie to tu wszystko i będę sobie po prostu kleić tą drugą warstwę. Eee, co tutaj zostanie tych płyt. No myślę, że nie jest to najgorzej. Dobra, <clears throat> za chwilę zobaczycie, jak rozkładam sobie tą czarną folię. Yy, a ja czekam po prostu, żeby sobie to wyschło, żeby sobie tutaj dalej yy, podziałać z tematem. No dobra, jadę z folią. Folia taka zwykła, czarna, budowlana, grubość bodajże trzysta. Yy, wymiar cztery na dwadzieścia pięć metrów. Ja tutaj pomieszczenie mam cztery dwadzieścia pięć. No tak z cztery i pół metra myślę, że trzeba by było uciąć, żeby yy, po te paręnaście centymetrów dać na ścianę. Co najmniej cztery i pół metra. To wychodzi dwanaście i pół centymetra wtedy, no. Więc, yy, więc myślę, że byłoby wystarczające. Yy, będę to musiał niestety ucinać na trzy pasy. Tu jest jakieś jedenaście metrów chyba z okładem, ale to po zewnątrz, no około powiedzmy jedenastu metrów. Yy, więc yy, no, myślałem, że uda się w jednym pasie, to by było najlepiej, nie? Tylko że będzie brakować po prostu, no to yy, uznałem, że może lepiej będzie w całości to powywijać yy, i w takie pasy posklejam sobie to tutaj taśmą dwustronną, yy, środkiem i tam te zawinięcia na ściany też yy, jakoś poprzyklejam może do tej folii dylatacyjnej tej pianki i to się, myślę, jakoś tam będzie trzymało w pionie, żeby to nie opadało. No a zresztą przy wylewkach chłopaki chyba sobie to też jakoś przypilnują. Dobra, yy, ucinam sobie pasek yy, na cztery i pół metra, rozwinię i ułożę. Yy, no i będziemy widzieć, jak to będzie wyglądać i się zachowywać w ogóle. Dokładnie tu cztery i pół metra. Dobra, zaznaczymy teraz drugą stronę. Dobra, przydałby się kawałek linijki. <laughs> Coś takiego. Hmm. Chodzi o to właśnie, żeby tu był zakład mniej więcej dwanaście do dziesięciu centymetrów i tak samo. O, coś w tym stylu, nie? Dobra, taki mały pomocnik. O. Zobaczymy. Chodzi. O, mniej więcej równo się to udało. Tu by trzeba było jeszcze też ładnie równo ustawić. No i taka z tym zabawa. O, pięknie. Tak. Jak się to przyklei, to myślę, że będzie fajnie się trzymać.
Gdzie uciekasz? Się tu kurde. No dobra. E, trzyma dobrze. Jeden pasek wystarczy. <clears throat> Nie da się tego łatwo zerwać. Także tu się trochę pokiełbasiło, no ale... Okej, no tak to będzie wyglądać. Tu do boków sobie z kawałeczkami tam co, co jakiś odcinek poprzyklejam. Tu jeden pasek wystarczy na brzegu łączenia. No i tak to będzie wyglądać. No, tak to się będzie działo. Już <clears throat> prace związane z tą izolacją, powiedzmy styropianową, cieplną tutaj w piwnicy mają się ku końcowi. Tak będę robić folię, jak widzieliście przed chwilą. Parę pomieszczeń jeszcze zostało, bo tego styropianu tu jeszcze muszę, muszę porobić, ale, ale to wszystko będzie wyglądało tak jak tutaj, także nie ma sensu czekać do końca z tym. Dobra, ja sobie będę działał dalej z tym tematem, tamte styropiany, tutaj folie. No a z wami się żegnam, kończę ten odcinek. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!